Dobra, to ja zrobię.
Chcesz coś jedzonka może?
Nie, mam właśnie dużo jedzonka, ale sprzedawaj nadmiar jedzenia i kupuj na przykład broń, żeby
No w sumie tak.
szybciej tego.
200 za 20 chleba?
No.
Uwaga!
Dobrze.
Potrzeba nam broni, ser.
Chyba, nie?
Na ramię broń!
Czasami tak jest.
No.
Dobra. Drewno możesz kupić mi tam troszkę wysłać, bo kusze się robią, a kusze niestety kosztują drewna trochę. Dobra, próbuję tego marszałka atakować. Zobaczę, na ile 303 starczy.
Dobra, mam. Będę tych krzyżowców może też kupywał za to, jak będę miał tam trochę hajsu. Czy mam tobie skórzane te wysyłać?
Nie, nie, tak jest. Dawaj szybko, kupuj miecze i tak dalej. Bardzo dobrze. Miecze i zbroje i ty będziesz od krzyżowców. Na początku.
No dobra.
Od czasu do czasu, znaczy zaraz. Przejdźcie, no jeju. Zaraz będzie musiał tutaj front dać znowu w nowych łuczników, bo mi się kończą.
No.
Już trochę ciągle atakują, ciągle atakują i trochę po trochę mi zabijają niestety.
Wydaje mi się, że kalifa będzie ciężko. A kalif z wezyrem się połączyli.
No. Kalif ciężko, no.
To...
Dobra, idę atakować.
Co ty tymi tymi?
No, asasynami próbuję. No ile wejdę? Wejdę mu tak od tyłu, wejdę szybko na mury i od razu mu do tego wejdę niepostrzeżenie.
No w sumie tak.
No, szybko, szybko, no. Dobra, no zobaczymy, czy zaatakujemy, no.
Gdzie jesteś, Mat?
Tutaj, żeby tak chciał podejść. Może dojdą.
Ej, kusznicy walą z ten? Z ognia, czy nie?
Nie, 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 ale oni są już tak mocni, że serio nie potrzebują tego ognia. Dobra. Wchodzić, patrz teraz, patrz jak
No.
wejdą. Tylko nie wiem, czy po zniszczonym murze wejdą, ale oby tak. Nie no, idzie, idą, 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 idą.
Ej, tam.
Jakoś po troszku. O, już atakują. Haha. No, czyżby było po pierwszym naszym przeciwniku GZ? Patrz, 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 kuzyn, patrz. Jak pójdzie. No, koniec. Koniec. Będzie? Będzie chyba. Oj, chyba tak.
Dobra. Jest, dobra.
Yeah!
Bzdury! Kolejna porażka, niech to szlag.
Haha.
No i dobra, no i teraz będzie już tam...
Jeszcze resztką tutaj go zaatakuję szybko.
Jest, mamy po pierwszym typku. Starczy ci tam żelazo tak dalej? Masz? Masz jeszcze trochę.
No dobra, nalajcie.
Ale to wiesz, nie tylko do jednej kuźni, rób tak trochę kuźni, nie? Żeby to szła masówka szybko.
No dobra, dobra. Aha, to muszę więcej tych wybudować.
No, żeby szybciej posprodukowali uzbrojenie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No już ci się nawet... Boją ci się, znaczy się. <laughs> Atakować.
Co cię? Aha.
No ciebie. <laughs>
Aha, no.
No bo już kuszników tyle.
Chcesz mąki?
A no daj, bo już mi stoją. To sporo daj, bo już kurczę przestój jest. O właśnie, dzięki, dzięki. Para, to ruszą teraz wszyscy. Pięknie. Dobra, fajnie jest. Mam już po jednym typku. Jeden typek. Teraz chyba wezyra zaatakujemy, mi się wydaje. Co ty na to?
No.
Bo to tego będzie ciężko, kurczę, dojść. Chociaż on ma tu jeden taki punkt. Wiesz, jaki słaby punkt ma Saladyn teraz?
A gdzie jest Saladyn?
No u góry to jest ten, co cię atakował.
Twoja popularność spada.
Aha, jaki?
Widzisz te budynki przy tej wieżyczce takiej okrągłej, co on ma?
No.
Jak naciśniesz spację, to masz też obozowisko tych, jak on ma, najemników, nie? I to jest dosłownie jedna kratka odstępu i na mury da się wejść asasynami.
No.
A asasyni, jak wiadomo, zrobią na murach tego i potem zejdą i zaatakują go.
To git. To dobrze właśnie.
On ma bardzo tutaj lipę pod tym względem. Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
O kurka, to ja kupię szybko te kusze. Jakieś kasy potrzebujesz? A co się pytam, kasa zawsze potrzebna.
No.
Akurat wypłata była. <laughs>
Dobra. Ja już tych mam 17.
Dobrze, dobrze, a to i tak za mało jak na krzyżowców.
No, no to jeszcze... Nie, nie 17. 21.
O, ale stas porobiłem.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, i tutaj sobie na ten front sobie dam tych kuszników.
Gotowi do boju,
Kuszników.
Na pozycjach.
20. Pyk.
Ruszać się.
Kogo zostawiamy na sam koniec, żeby zaatakować?
Nie wiem, to raczej tak wiesz, od końca to
Kogo chcesz teraz atakować może?
Wazyra.
No dobra.
No tak mi się wydaje, no ile to do niego dojść, to jest chwila tutaj na asasynami po prostu mu mury oczyścimy. Tylko że to trzeba około 100 asasynów.
No. Mamy z asasynów zrobić też?
No rób, rób. Teraz we dwóch musimy zaatakować, bo to nie będzie łatwe.
Dobra, ja już powoli robię asasyników.
Dobra, mam 13 asasynów.
Zapasy złota szczupłe, sir.
Dam ci to tam pod... Tu pod koszary sobie dam.
No. Dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Okej. Dawać chłopów, dawać, bo ja tutaj asasynów potrzebuję was zrobić.
Twoja popularność rośnie.
No okej, pięknie.
Jak stoi z mąką?
Z mąką jako tako. Sprawdzałem teraz jak nagrywanie, to jeszcze jak teraz będzie dobrze, starczy miejsca. Na razie.
Wysłałem tobie jeszcze. Mam nady, bo wiesz, ja tutaj mam 5 młynów.
No, robią, nie? No to sprzedaję też trochę zboża, jak masz tego, wiesz, szybciej będzie.
No.
Dobra, ja też tutaj asasynów dam. Tutaj będzie... Tutaj, gdzie teraz masz asasynów, to powiedzmy, że tu będzie, nie wiem, strefa kompletacji, jak my to nazywamy w szkole, wiesz. Tak.
No.
Okej. Powiem ci, że dobrze jest, tylko byle tego wazyra zaatakować. W sumie to my jeszcze nie mam żadnych maszyn obronnych ani nic. Ale to wiesz, do czasu.
No, damy radę.
Potrzeba złota.
Dobra, pyk. Na moje oko to serio trzeba będzie, kurczę, wejść mu weź. Ale kurczę, też niedobrze. Którędy by go tu zaskoczyć? On nie ma takiego słabego punktu, chyba żeby naprawdę od strony piekarni go zajść, nie? Bo on tutaj nie ma tych miotaczy bomb ogniowych i od strony piekarni po prostu mu wejść.
No.
Tylko że mówię, no to trzeba trochę asasynów.
No. No dobra, to ja już tu tworzę, nie? Asasynów całych.
No. Mamy coś już? Mamy coś sporo.
Wiadomość od szeryfa. Niech to piorun strzeli! Prosisz o wykonanie prostego zadania!
Ile tych krzyżowców dam na górę, koło lorda, niech...
I zobacz, co ci się
Jak coś to...
Krzyżowcy niech się nie mieszają tutaj z tymi.
dostaje.
Nie, bo nie będziemy atakować krzyżowcami, asasynami zaatakujemy tylko.
Nie? No ale mogę i dać tam do lorda, nie?
Do lorda? Tak, tak, tak. A myślałem, że chcesz tutaj dać do tej strefy, żeby sobie się pomieszały. A, no do lorda to spoko, tak.
Nie, nie.
Tym bardziej. Dobra, jakoś go zaatakujemy. Kurczę, fajnie by było mieć jakąś obstawę tego. Tych łuczników na koniu i po prostu przed atakiem asasynów oczyścić troszkę mury jednak.
No.
A, no widzisz. Trochę porobię zaraz. Sprzedam na razie te bronie, bo na razie kuszników nie produkuję, nie rekrutuję. Skąd ja mam jedną tą Aha, to chyba z tego, z ataku.
Gdzie mam swoich asasyńców?
No, moi są zmieszani już z twoimi.
Aha. Aha, dlatego ich tu tylu jest.
Dobra, idę trochę poobstrzelać konnicą gościa.
Dobra.
Zbadać grunty, trochę tych miotaczy bomb ogniowych pozabijać, wiesz, żeby jako tako było w porządku. Dobra. Postawa agresywna, niech strzelają od razu, tak jest. Oj, oj, już we mnie nawalają. Okej, dobra, a trzeba chodzić, trzeba chodzić.
Więc ty sprawdzasz?
No, sprawdzam, jaką mają celność, nie?
Aha, u nich ta. Aha. Nie no, bo wiesz, jak Wezyra pokonamy, to będziemy mieli już wolną drogę do...
O. Do kalifa. Dobra, tych trzeba zabić.
No.
Oj, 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 oj. Dobra, średnio sobie dali radę, ale zawsze coś tam poniszczyli, nie?
No.
Dobra, ale da się do nich wejść. Da się wejść.
Już nie mam miejsca na górze. Mam 36 krzyżowców.
No dobrze, dobrze, przynajmniej ci tam już nie wejdzie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, rekrutujemy znowu asasynów. Dobra, chodź, już będziemy go atakować powoli, starczy chyba.
A kogo mam wziąć?
Asasynów. Ja mam 60, no.
Tylko?
Wyjdźmy najpierw przed moją bramę tą główną, gdzie ten front jest, nie?
Ja mam 20. Okej.
Asasyn, a potem to jakoś będzie. I najlepiej było tak, jakby miał przed jedną stronę, ty w drugą i wtedy łucznicy pogubią się, bo nie będą wiedzieli, do kogo strzelać, nie? Więc ja wejdę od strony powyżej tych, od strony tej jakby okrągłej wieży.
No.
Widzisz tego wezyra, jak to jest tam?
No tam są dwie wieże.
No, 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 no.
Ta bliżej piekarni, czy ta...
Nad piekarnią, tutaj gdzie ma teraz namiocik niebieski, to ja w tą stronę pójdę, a ty pójdź od strony tej drugiej po prostu, nie?
Aha. No dobra, ta od lewej strony, tak?
Tak. Dobra. No idziemy, idziemy.
Dobra, idziemy już?
Czekaj, czekaj, jeszcze. Niech...
I co, mam się wespiąć na ich wieżę, czy co?
Zaznaczasz po prostu, żeby na mury weszli, bo to oni murami wchodzą.
Aha.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, już.
Ostrzy. Postawę agresywną, weź zaznacz w swoich.
Myślisz, że to coś da? Okej.
Wydaje mi się, że jest szansa, że coś da. Dobra, ja zaznaczyłem, żeby weszli sobie na mury. Będą iść powoli. Dobra, nasi już strzelają. Tak jest. Dobra. Jest nas sporo, więc wydaje mi się, że jak każdy pójdzie w swoją stronę, to powinno być dobrze. Ale już strzelają, patrz jak strzelają. Ale dobra, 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 dobra.
No.
Atakuj, atakuj ten Czechu.
No tutaj z tej strony idę.
Ale... Dobra, balistę może zabiją. Wchodzić, wchodzić. Dobra, o kurczę, mam tutaj... Fuck, nie, cofajcie się, cofajcie, bo tu jest ogień. Ogień mieli, no. Pod murami ogień. O, to jest specyficzne dla tych Arabów.
Chyba nie dojdę.
No dobra, zwracaj uwagę tylko na siebie. Dobra, próbuj wchodzić, tak czy jak próbuj wchodzić.
Za mało ich zostało. No chodźcie, tu! Gdzie oni idą?
Dobra, spokój, spokój. Dobrze będzie. No, nie przez ogień. Pajace. Aj. Dobra, ale wchodzą, wchodzą, wchodzą. A co z tego, jak każdy pada?
No.
Aj, aj. Asasynami będzie ciężko.
Ja bym wziął jakieś balisty, co... Znaczy nie balisty, te.
Katapulty.
No. Ja po prostu im rozwalać już pomału, nie?
No chyba też będzie tak dobry pomysł im porozwalać to wszystko.
No.
To co, robimy katapulty?
Że... No, tak będzie chyba najprościej, nie? Ale gdzie to są te katapulty?
No najpierw robisz inżynierów, a potem u inżyniera zaznaczasz, co ma budować, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Wasza łaskawość?
Aha, no tak.
Tylko to jakąś obstawę trzeba i do tego posłużą właśnie ci twoi krzyżowcy. Oni będą obstawą, żeby nie podeszli, nie niszczyli nam tych katapult.
No.
I po prostu my go tylko tak, żeby było, wiesz, po 5 katapult powiedzmy sobie zróbmy.
No dobra, no to zrobimy.
No, 5 katapult i pozniszczymy mu ten front i wejdziemy.
To dwóch, nie? Trzeba.
Dwóch na jedną katapultę, no czyli 10 inżynierów, tak?
Wasza łaskawość?
Dobra, ale gdzie mamy to zacząć budować?
No tutaj, gdzie była zbiórka, nie?
Buduję sprzęt oblężniczy.
Tych.
Aha,
W środku
Trzeba coś zbudować?
no tak.
naszych, powiedzmy, zamków.
Buduję sprzęt oblężniczy. Co mamy zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy. Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy.
No bo tak to co, zniszczymy im wieżę
No.
Daj nam zadanie.
Nie będą mieli z czego atakować.
i po prostu potem można wchodzić.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie będą mieli z czego strzelać, ale inna sprawa, że też oni
No.
Jak możemy pomóc?
nie będą... Znaczy, mają, kurczę, tych miotaczy bomb ogniowych, niestety.
Buduję sprzęt oblężniczy. Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, chyba powinno być ok już.
Ale już mam żarełka za dużo, oj, oj, oj.
Chcesz mąki?
Pewnie, że chcę.
No to zaraz to wiesz, wyślę.
Dobra, ale patrz, ile on ma typa, żeby on chciał nas zaatakować. Mi się wydaje, że on zbiera się na atak na mnie. Jak on mnie zaatakuje, to już zostanie mu mniej wojska, rozumiesz, w zamku i wtedy my go zaatakujemy. No więc czekamy na jego pierwszy ruch.
No.
Bo nie wierzę, że on po prostu sobie tak ozbiera.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, o, starczy tyle tego.
Wiadomość od kalifa.
Ile masz katapult?
No 3 zrobiłem chyba. No 3. Już zaraz wybuduję kolejne, tylko musiałem hajs mieć.
Dobra, ja trochę więcej niż 5 zrobiłem, ale... Nie, będzie atakował, mówię ci, przecież jest niemożliwe, że on tak wojska po prostu trzyma. No, Wezyr będzie mnie atakował, tego żeśmy go przed chwilą atakowali.
Ale gdzie? Kto?
On zaraz będzie mnie atakował, wraz z kalifem pewnie.
Aha. To dać tam łuczników do ciebie?
Nie, jakoś front jeszcze się utrzymuje. Kupię po prostu sobie troszeczkę tych zbrój. No tak 20, 20 też kuszy. Se wyrekrutujesz 20 kuszników i już mi nie podejdzie na bank.
Potrzeba nam broni, ser.
O właśnie. Chodźcie tutaj.
Trzeba coś zbudować.
Ojeju.
Nie, powinieneś dać radę.
Nie no, ja utrzymam to skrzydło, spoko. Mi się wydaje. No, kusznicy to już jest lepsi są na to. Ale patrz, żeby on chciał już atakować. Ale ci krzyżowcy, mówię ci, że odegrają dobrą, ważną rolę. Tutaj.
Może tych na koniach jeszcze, ale to...
Nie wiem, patrz jak szeryf się rozbudował, patrz go. To jest ten tam nad kalifem.
Gdzie on jest?
Ale my i tak wyjdziemy od samej góry i bokiem po prostu.
Aha, no.
Nie będziemy wchodzić przez takie jajo dobrze zrobione, tylko od razu mu w zamek wejdziemy.
No. Tylko jak tego by zaatakować, to po prostu ja zniszczę... Ty zniszczysz tą... Ale on ma tam tylko jednego, to trochę im zniszczyliśmy.
Słuchaj, my zrobimy tak o, katapultami wejdziemy na tą wysepkę, co mamy tutaj na tej rzece, wszystkimi katapultami.
No.
Twoi krzyżowcy będą tutaj, gdzie te paprotki za tą wysepką, już tam na jego stronie, widzisz, co jest taki paprotki.
Mhm.
Oni będą chcieli nas atakować, no to ty, najpierw ty, Batist, ty, czy tam co to tam jest, no z Batisty to są chyba, z tego, a my katapultami będziemy ciągle go atakować, bombardować, no.
Katapulty, no.
Ale on też bliżej nie podejdzie.
To Batistę też mam zrobić?
Nie, nie, swoimi krzyżowcami, swoimi wojskami, nie. On ma tutaj takie trzy jeżdżące jakby machiny, widzisz?
No.
Czy tam dwie.
Czekaj. No, Batisty są, no.
No to po prostu trzeba je zabić. Znaczy zniszczyć.
No, to no. Dobra, damy radę.
Dobra, to ja zrobię jeszcze tych łuczników konnych, żeby jakoś była osłona jeszcze większa.
No to ja też mogę zrobić.
No dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ja zrobiłem 24. Wyjadę nim już przed bramę. Ty tam swoim też wjeżdżaj przed bramę. Tą, gdzie my to zawsze mamy tam, wiesz.
Mhm.
I tego. No.
Wiadomość od szeryfa.
Oho.
No proszę, to chyba ten wielki wojownik we własnej osobie.
Będzie atakować mnie. Patrz, jak mnie atakujesz, szeryf.
Do broni!
Widzisz? Patrz, ile pajek na mnie wysłał, no.
No.
Jać.
Dobra, wyślę może do ciebie trochę tych łuczników.
Wyślij na tą wieżę, jak chcesz, no. Dobry pomysł.
No, hajsu.
Trochę wysyłają, ale dają o, patrz, już. No. Ten, kusznicy.
Ale oni... Nie, to dobry zasięg jest.
Dobry, dobry, nie dojdą. Patrz, jak kusznicy dają. Gdzie są te moje konie?
Dobra, ja ci wysyłam. Może nie dużo, ale 6, dobra.
A gdzie moje konie?
No one pojechały.
Gdzie?
Ty gdzieś wysłałeś.
Ale nie pojechały, one miały iść przed bramę.